Dzień dobry, nazywam się Magdalena Czubaszek-Nowaczyk, jestem certyfikowanym coachem Gallupa, a dzisiaj mamy 17 lipca 2024 roku, godzina 9:30 i zapraszam na mój otwarty, darmowy webinar dotyczący nowości, jakie są w ogóle w Instytucie Gallupa związane z badaniem talentów i mocnych stron. Zanim o talentach i mocnych stronach, to takie krótkie przedstawienie się. Nie byłabym coachem Gallupa, gdybym się nie przedstawiła talentami. Talenty widać tu w lewym górnym rogu. Pierwszy mój talent po angielsku relator, bliskość, drugi talent woo, czar, trzeci komunikatywność, czwarty maksymalista, piąty zgodność, szósty arranger, organizator, siódmy odpowiedzialność, ósmy optymista, positivity, dziewiąty indywidualizacja, dziesiąty empatia. Dzisiaj ten webinar jest dla tych, którzy zastanawiają się nad przystąpieniem do badania talentów i mocnych stron Gallupa, ponieważ mogą nie wiedzieć w ogóle, z czym to się je, jak to w ogóle konsumować i w ogóle jak się z tym narzędziem obchodzić. Oraz dla tych, którzy już mają gdzieś odkryte swoje talenty i mocne strony w różnych zakresach, ponieważ w czerwcu pojawiło się trochę nowości na platformie Instytutu Gallupa, w związku z tym chciałam w ogóle pokazać, co jest w ogóle jeszcze dodatkowego i dobrego z tym związanego. No ale zanim w ogóle o tym, to powiem też o tym, z czym w ogóle tutaj to badanie talentów i mocnych stron się wiąże. W Instytucie Gallupa mamy tak, że talent każdy ma taki, że tak powiem, niezwiązany ze śpiewaniem, czy z występowaniem na scenie, czy z garncarstwem. Talent to jest coś takiego, co każdy z nas ma w takim stylu swoim myślenia, analizowania, działania, budowania relacji, komunikowania się ze światem. Coś takiego, co ci przynosi satysfakcję, coś takiego, z czego masz radość i coś, z czego czasem w ogóle nie zauważasz, bo przychodzi ci to z ogromną lekkością i łatwością. I dzisiaj o tym narzędziu flagowym Instytutu Gallupa, Clifton Strengths, które jest popularnie nazywane albo badaniem talentów i mocnych stron, albo testem Gallupa, albo też w różnych sytuacjach jeszcze występuje jako Strengths Finder. Ja tu celowo przekreśliłam tę nazwę test, ponieważ mimo tego, że to jest najczęściej występująca fraza w wyszukiwarce Google'a w Polsce, to badanie talentów i mocnych stron Gallupa nie jest testem. Nie można go zdać lub nie. Wszyscy zdają, wszystko jest ok. Cokolwiek nie wychodzi w tym badaniu, którekolwiek nie wychodzą dominujące talenty, wszystko jest z ludźmi w porządku. I badanie opiera się na psychologii pozytywnej, czyli się opiera na tym, że patrzy, od czego w ogóle człowiek jest szczęśliwy, zdrowy i usatysfakcjonowany. Czyli psychologia pozytywna generalnie się orientuje na to, jak w ogóle rozwijać ludzki potencjał. Jedyne, oryginalne i dostępne badanie talentów i mocnych stron Gallupa jest na platformie gallup.com.
Narzędzie w żaden sposób człowieka nie klasyfikuje, nie mówi mu, czy się do czegoś nadaje, czy nie. Z tymi samymi talentami można być i księgową, i prezesem. To jest narzędzie, które rozwija potencjał człowieka. Czyli to jest taki punkt startowy do tego, żeby sobie coś zaplanować dalej. Jakieś warsztaty, coachingi, szkoły, rozwoje, literaturę, podcasty i tym podobne. Także cokolwiek nie wychodzi w tym badaniu, wszystko jest z tobą w porządku. Cech w tym badaniu jest 34. I to jest bardzo częste pytanie takie, co w ogóle oznaczają te kolory, o co w ogóle tam chodzi. W tej metodyce nazywa się to domenami i mamy ich 4. Realizowanie, wpływanie, budowanie relacji i myślenie strategiczne. Natomiast w odróżnieniu od innych narzędzi jest tak, że tu nie ma co się przywiązywać do tych kolorów, ponieważ my tu schodzimy głębiej. Schodzimy do 34 talentów. I narzędzie jest rzeczywiście bardziej wymagające, wymaga więcej czasu, wymaga więcej zaangażowania, wymaga więcej czytania, więcej refleksji, więcej samoświadomości. Także jeżeli lubicie tego typu narzędzia i takie bardziej taką głęboką pracę nad sobą, to badanie talentów i mocnych stron Gallupa jest idealne do tego. Cech jest 34. One będą uszeregowane w poszczególnej takiej kolejności, w zależności od tego, jakich danych człowiek przystępujący do badania dostarczy, gdzie jeden będzie najsilniejszą cechą, a 34 będzie cechą najsłabszą. To, czym się kierujemy w ogóle w metodologii Gallupa, to tym, że właśnie te cechy są neutralne. Także jeżeli spotkacie osobę, która w jakiś sposób ocenia któryś talent, że on jest zły, brzydki czy jakiś, to wcale tu nie o to chodzi. To człowiek w ogóle nadaje takie znaczenia, pozytywne albo negatywne. Cechy są neutralne. Oczywiście ocenie podlega to, w jaki sposób tych talentów używamy. Kolejna rzecz, te 34 talenty nie są etykietami, czyli to nie jest kolejne narzędzie, które w jakiś sposób by etykietowało ludzi. Natomiast chodzi o to, żeby poprzez te talenty mieć wspólny język. Czyli jeżeli ja mówię do kogoś, kto ma talent wizjonera i ten człowiek też zna metodologię badania talentów i mocnych stron Gallupa, to my mówimy o tym samym, mówimy o tym samym wizjonerze, my mówimy o tym samych przejawach, my mówimy o tych samych zachowaniach. Czyli my po prostu jesteśmy na tej samej stronie, jak mówią Brytyjczycy. Kolejna rzecz, że to narzędzie zachęca do tego, żeby w pracy z tymi talentami kierować się pozytywną intencją. Czyli jeżeli mamy człowieka w zespole, albo w rodzinie, albo wśród przyjaciół, który ma w ogóle zupełnie totalne inne talenty niż my, to chodzi o to, żeby się tym zaciekawić i zainteresować w ogóle, jak możemy z tego bardziej efektywniej skorzystać. No i tu punkt kolejny, różnorodność ludzi jest zaletą, czyli im więcej różnych talentów, im więcej tych, że tak powiem, kolorów i różnych talentów na pokładzie, tym więcej możliwości, tym więcej przewag. I chodzi o to, żeby nie pogłębiać tych różnic, tylko budować właśnie na tym, jak my możemy bardziej się tutaj dogadać.
No i my jesteśmy homo sapiens, także człowiek od zarania dziejów rozwijał się poprzez te małe grupy w jaskiniach, budował społeczność i my dalej mamy to w tej naszej naturze, że potrzebujemy siebie nawzajem, żeby rozwijać swoje talenty, żeby się w ogóle rozwijać, potrzebujemy drugiego człowieka, chociażby tego, żeby się przejrzeć w nim jak w lusterku, żeby też zobaczyć, jak u kogoś innego te same talenty pracują, albo żeby zobaczyć w ogóle, jak te inne talenty u kogoś innego pracują. Częste pytanie, które się w ogóle pojawia, w ogóle co tam zrobić, co po kolei zrobić. No przede wszystkim trzeba założyć sobie konto na stronie Instytutu Gallupa, żeby przystąpić do badania, albo też żeby kupić sobie kod. To, co może Was tam też zaskoczyć, to to, że będą prosili o wyrażenie zgody na przechowywanie danych na terenie Stanów Zjednoczonych. Jeżeli ktoś z Was będzie kupował albo kupił na mojej stronie internetowej kod do badania Gallupa, to też pojawi się taka informacja, że firma szkoleniowa ma do tego dostęp. Ta firma szkoleniowa to ja. Jeżeli ktoś z Was nie chciałby mieć tego dostępu, udostępniać mi dalej tego wyniku, to dajcie znać, to ja sobie to usunę po prostu z tej mojej społeczności. Kolejna rzecz, w 26 językach można przystąpić do badania talentów i mocnych stron Gallupa. Jeżeli jesteś Polką, Polakiem, to Cię bardzo mocno zachęcam do tego, żeby wybierać oczywiście z listy język polski i w języku polskim przystąpić do badania. Trzeba uprzedzić domowników, współpracowników, tam ludzi wokół, że potrzebujecie 30 minut spokoju, ponieważ badania nie można zatrzymać. Jest 20 sekund na odpowiedź, jest 177 par stwierdzeń, także jest troszkę takich momentów refleksji do przemyślenia. Z takiego jeszcze jednego tipa powiem, że są osoby, które robią na telefonach badanie i są takie osoby, które robią na komputerze. Ci, którzy robili na telefonach, to mówią, że zrobiliby następnym razem na komputerze. Także zostawiam to do decyzji, natomiast badanie można zrobić z każdego miejsca na świecie, trzeba tylko mieć stałe łącze do internetu. Co w ogóle można zrobić, jakie są rodzaje w ogóle wyników? Do badania przystępujemy raz w życiu. Gallup rekomenduje zrób raz w życiu. Ja zazwyczaj mówię, że jeżeli są naprawdę jakieś bardzo poważne zmiany w Twoim życiu, to możemy zobaczyć w ogóle, co się tam zmieniło i porównać te wyniki, o tym porozmawiać. Natomiast do tego samego badania przystępujemy i mamy różne możliwości z tym związane. W Gallupie jest tak, że płacimy za dostęp do wyniku, czyli możemy kupić top 5, który na lipiec 2024 kosztuje 130 zł. I to jest taka najmniejsza próbka talentów, ponieważ widzimy swoje 5 dominujących talentów. I możemy sobie kupić pełny wynik badania All 34, który kosztuje na lipiec 2024 315 zł. Do tych opcji możemy sobie kupić dodatkowe raporty, które są dla menadżerów, dla liderów i dla sprzedaży. I też można je w ogóle kupić niezależnie. Także jeżeli ktoś z Was myśli o tym, żeby sobie kupić jakiś rozszerzony raport albo pierwszy raz dzisiaj o tym słyszy, że są takie opcje, to zachęcam do kontaktu, powiem, pokażę w ogóle próbki tych raportów, żeby zobaczyć w ogóle, czy to jest dla Ciebie i czy rzeczywiście dalej tego potrzebujesz i tego chcesz.
Jak zrobimy badanie top 5, to dostajemy dwa raporty, czyli taka podstawowa wersja za 130 zł, o której mówiłam. I jest jeden raport ogólny w języku polskim i jest raport drugi w języku angielskim, który jest spersonalizowany. <clears throat> Po badaniu tym pełnym All 34 dostajemy 4 raporty, dwa są w języku polskim i dwa w języku angielskim. I one te w języku angielskim są spersonalizowane. Dla tych, którzy już robili kiedyś badanie talentów i mocnych stron Gallupa i mają ochotę sobie odświeżyć i zajrzeć w ogóle do tego badania, to powiem, że jeszcze, że 20 stycznia 2024 roku został wypuszczony dla wszystkich nowy raport Top 5. Także jeżeli jeszcze tam nie byłaś, nie byłeś, nie oglądałeś swojego nowego raportu Top 5 z dodatkowymi informacjami, to bardzo mocno zachęcam, jest bardzo ciekawy, bardzo fajnie ułożony. Ja to powiedziałam, że ktoś od User Experience i Customer Experience bardzo dobrą robotę tam wykonał. Jeżeli sobie dokupisz te opcje, o których mówiłam, Clifton Strengths for Managers, Leaders lub Sales, to będzie tutaj trzeci raport przy top 5, a przy tym przy badaniu All 34 dojdzie dodatkowy piąty raport. Co jest ważne, raporty nie przyjdą na maila, także zapisz sobie login i hasło, ponieważ będziesz mieć raporty w takiej specjalnej sekcji z raportami w swoim panelu na koncie Instytutu Gallupa. Co jeszcze? Bo jest oczywiście ekstra pakiet. Ten ekstra pakiet wygląda tak, że jest darmowy dostęp do e-learningu a propos talentów, jeżeli się zrobi badanie talentów i mocnych stron. Jest do tego darmowa aplikacja, można te talenty i te informacje o tych talentach mieć od razu przy sobie. Jest 7 sezonów podcastów o talentach, jest sezon taki ogólnorozwojowy, jest sezon dla menadżerów, jest sezon dla zespołów, aktualny 7. idzie o well-beingu. Jeżeli się zdecydujecie na zakup tych dodatkowych raportów, na przykład menedżerskiego, to się pojawia taki dodatkowy moduł szkoleniowy dla menadżerów, dla liderów i dla sprzedawców. A jak się kupuje tę pełną opcję All 34, to jest książka w pakiecie. Ona jest tam w tych dwóch formatach, jeden na Kindle, drugi jest po prostu w PDF-ie, można sobie pobrać i można się zapoznać i z historią w ogóle badania talentów i mocnych stron, i z tą całą metodyką. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego mówię, że jest tam dużo ekstra materiałów i dlaczego zachęcam do mocnej pracy w ogóle nad tymi talentami i mocnymi stronami? A dlatego, ponieważ anatomia mocnej strony w Gallupie to nie jest tylko samo zdiagnozowanie potencjału, czy nie sam wynik, nie same tylko te raporty, nie sama wiedza o tych talentach. Te talenty wymagają inwestycji. Te talenty wymagają inwestycji po to, żeby były dojrzałe, żeby były świadome, żeby używać je na swoją korzyść i do osiągania sukcesów. Czyli potrzebujemy takiego czasu spędzonego na ćwiczeniu, na uważności, może na książkach, może na podcastach, może na jakichś warsztatach. I dopiero rozwijany talent jest mocną stroną według tej metodyki.
No to drodzy, teraz gwóźdź programu, ponieważ chciałam pokazać, jak w ogóle wygląda platforma Instytutu Gallupa. Jeżeli ktoś z Was nie pamięta hasła, to proszę się nie martwić. Instytut Gallupa to hasło przypomni razem z loginem i wtedy można sobie spokojnie tam zajrzeć, przeklikać wszystko to, co teraz ja tutaj pokażę. Już udostępniam ekran. No dobra. Mam nadzieję, że widać teraz te talenty i ten dostęp. Dostęp wygląda tak, że mamy tutaj kilka opcji. Ja z lewej strony z menu wybieram Clifton Strengths, ponieważ ja jestem coachem Gallupa, także będzie widać po prostu więcej różnych informacji, więcej różnych dodatków, ponieważ ja korzystam ze wszystkich narzędzi, ale pokażę to, co jest dla Was dostępne. Na panelu tutaj są takie interaktywne kafelki, które są dostępne dla wszystkich. Tutaj podświetlone na fioletowo 2, 3 na pomarańczowo i 5 na niebiesko to są moje dominujące talenty. Jak widać, ja nie mam talentów myślenia strategicznego, ja to po prostu robię inaczej, myślę przez ludzi. Ale też jeżeli chciałabym na przykład o talencie, którego nie mam, uczenie się, chciałabym się dowiedzieć więcej, to klikam sobie tę ikonkę, ten kafelek, wchodzę w dowiedz się więcej i mam dostęp do zasobów. Dzisiaj nie mam czasu, żeby po prostu przekazać i przejść po kolei. Natomiast tutaj w lewej mamy taki panel nawigacyjny. Przy tym jest, jak przechodzimy kolejne kroki, są narzędzia do self-coachingu, można sobie tam podpowiadać na pytania, są testimoniale, są nagrania. Także ten panel, jeśli chodzi i ten e-learning do tych talentów i mocnych stron jest bardzo krótki, także to nie jest coś takiego, że trzeba sobie to rozłożyć na, nie wiem, na ileś dni czy na ileś godzin. Można bardzo szybko sobie zajrzeć i szybko się zorientować, o co chodzi w danym talencie. Wracam na tą główną stronę Clifton Strengths dotyczącą talentów, ponieważ tu mamy na górze kolejną zakładkę, która się nazywa raporty. Jak widać, ja mam wszystko. Clifton Strengths 34, 5 najważniejszych talentów, raport dla liderów, raport dla menedżerów, sprzedawców i dla studentów. Natomiast każdy z Was będzie miał tutaj swoje raporty w zależności od tej opcji, którą sobie wykupił. Natomiast co jest ciekawe, tutaj już się zaczyna te dodatkowe dobro, czyli tu jest kolejny przewodnik, co w ogóle robić po kolei z talentami. Tu jest link do tych 7 sezonów podcastów, a tutaj można się zapisać na newsletter i będą przychodziły takie informacje po kolei z talentami, które masz. Czyli jeżeli ja mam pierwszy talent bliskość, to mi Instytut Gallupa pierwszy talent, pierwszy newsletter, jaki wysłał, to wysłał o bliskości. Drugi mój talent czar, to mi Instytut Gallupa wysłał o czarze i tak po kolei, żeby nie trzeba było szukać jakoś tak dużo w tej bazie danych. Kolejny tutaj zakładka nazywa się zasoby Ja mam tutaj przewodniki, natomiast klasycznie tak wygląda tak, że tu jest też moduł wprowadzający do badania talentów i mocnych stron, co zrobić, co dalej, opisujący wszystkie cechy. No i mamy tutaj ta wspomniana przeze mnie książka, która jest w tym formacie elektronicznym. Tu wyżej macie takie zdjęcie takiej kolorowej tabelki, ja też to za chwilę pokażę, ponieważ do tej pory mapy talentów zespołu były takim narzędziem dostępnym dla tylko coachy Gallupa. Natomiast Instytut Gallupa w czerwcu zdecydował się na to, że udostępnia to narzędzie wszystkim. I tutaj jak sobie klikniemy te pierwsze kroki, to pobierzemy sobie tą tabelkę i mając talenty ludzi z zespołu, z rodziny czy wśród przyjaciół, możemy sobie tam zaimportować przez platformę talenty i możemy zobaczyć, w czym jesteśmy podobni, w czym jesteśmy różni. Natomiast co ja jeszcze chcę tutaj pokazać, że każdy z nas może sobie tutaj wykreować, wygenerować swój własny certyfikat a propos talentów i mocnych stron. I ja zawsze zachęcam, żeby to mieć, nawet w ogóle trzymać przy biurku, wpisać sobie to w CV, czy to też jest takie 2-3 zdania, które w ogóle coś mówią o tym talencie, także nawet można używać tej wiedzy i tych zdań, i tych słów na rozmowach rekrutacyjnych, jak ktoś ma chęć, bo to narzędzie jest coraz bardziej popularne w HR-ach i raczej większość rekruterów i ludzi pracujących przy zasobach ludzkich zna te talenty i będzie wiedziała po prostu, o co chodzi. Co jest jeszcze, słuchajcie, fajnego i co uważam, że jest bardzo mało używane, ja u każdego klienta w każdym moim projekcie pokazuję, to jest o czymś takim, że możecie wygenerować takiego kudosa dla swoich współpracowników lub swoich bliskich. Tutaj macie kilka kolorów do wyboru. Może się udać tak, że będzie to kolor jakiś, nie wiem, na przykład wasz firmowy. Chodzi o to, żeby wypełnić takimi kroplami czyjeś wiadro w takim dosłownym tłumaczeniu. Tutaj można wpisać dziękuję Ci za. I można tego kudosa, te krople wydrukować albo pobrać to w PNG i wysłać Teamsem, WhatsAppem, Slackiem, Messengerem, czym tam się w ogóle posługujecie na co dzień w firmie. I to jest jakoś taki fajny akcent, że Cię widzę, widzę Twój potencjał, widzę też to, co robisz i bardzo to szanuję i bardzo to doceniam. Także to jest też coś takiego, co Instytut Gallupa udostępnia i bardzo mocno zachęca do używania. No dobra, teraz muszę na chwilę zatrzymać udostępnianie, ponieważ chciałam pokazać kolejną opcję, która jest w ogóle, uważam, gwoździem programu i jest też taką opcją, która no szaleństwo po prostu jest u mnie na warsztatach, szaleństwo jest wśród ludzi, z którymi rozmawiam i z którymi pokazuję w ogóle te opcje, że do tej pory ludzie jak tam mieli tylko zrobione badanie talentów i mocnych stron i jakiś taki opór mieli przed wymienianiem się tymi talentami na platformie Gallupa, to teraz w ogóle wszyscy wręcz tam molestują wszystkich nawzajem, wyślij mi, wyślij mi swoje talenty platformą albo aplikacją, ponieważ jest nowe narzędzie, które bardzo ułatwia porównywanie talentów, jeśli chodzi o ludzi w zespole, albo nie wiem, mąż żonie dokupuje talenty, bo chce zobaczyć w ogóle, jak to wygląda, żona mężowi, partnerzy partnerom. I to narzędzie bardzo mocno jakoś tak ułatwia pracę w ogóle z tymi talentami i w ogóle rozgryzanie, o co chodzi. Okej. Tu dzisiaj pokazuję moją prawą rękę, lewą nogę. Ta pani, Edyta Rygielska, istnieje naprawdę, ma naprawdę takie talenty jak bezstronność, osiąganie, poważanie, rywalizacja, zgodność. Edyta jest u mnie takim office managerem, no nie wyobrażam sobie mojego biznesu bez Edyty. Czyli wszystkie jakieś takie rzeczy typu faktury, prowadzenie biura, dbanie o klientów, jakieś takie niuanse techniczne i tym podobne, to Edyta tam wszystko załatwia. Ja sobie mogę wtedy spokojnie na sesjach i na warsztatach pracować, bo wiem, że Edyta czuwa. I to jest ta część, która jest tutaj w społeczności. I można się wymienić tymi talentami poprzez platformę. Tu jest taki guzik udostępnij Clifton Strengths. Ja mam wszystkie raporty, tak jak już mówiłam. Natomiast tutaj wpisując jakikolwiek adres mailowy, człowieka, którego tam znacie adres mailowy, że użył go do założenia platformy Gallupa, bo to też jest bardzo ważne, że wymieniamy się talentami poprzez maile, które człowiek użył do założenia konta na platformie Instytutu Gallupa. Możemy tu wybrać również, które raporty temu człowiekowi chcemy udostępnić, że możemy na przykład tylko jeden raport mu pokazać i robimy udostępnij. Jeżeli korzysta z aplikacji albo korzysta tylko i wyłącznie z tutaj komputera, z programu, to ma coś takiego, że pojawi się na mailu powiadomienie, ktoś chce Ci udostępnić swoje wyniki badania talentów i mocnych stron. I jak klikniecie Accept, to tutaj w tej zakładce społeczność pojawi się wynik tej osoby z talentami. No i co dalej się, słuchajcie, dzieje? Dzieje się coś takiego, że jak ktoś ten zainicjuje, to możecie się oczywiście odwdzięczyć i możecie zrobić udostępnij z powrotem, to wtedy wasze wyniki zostaną udostępnione tej osobie i ta osoba również będzie miała wasz wynik. Natomiast co jest tutaj ważne, co jest tutaj też bardzo fajne, co jest tą nowinką, jest taki guziczek tutaj, nazywa się porównaj. Ja klikam porównaj, no i z lewej strony mamy Magdalenę Nowaczyk, tak, Czubaszek Nowaczyk, to ja, a po prawej mamy Edytę Rygielską. No i mamy dodatkowe znowu informacje, ponieważ tu są moje pierwsze 5 talentów i co ja wnoszę, czego ja potrzebuję w związku z tymi talentami, żeby Edyta była bardziej zorientowana, jak ja funkcjonuję. Ale też mogę kliknąć na Edytę, ja, i mogę popatrzeć, co na przykład jej talent bardziej potrzebuje i czego po prostu wnosi, na co ja powinnam uważać w tej współpracy.
I to jest pierwszy element. Natomiast drugi element jest taki, że tu jest porównanie. No i uwaga, i to porównanie w ogóle jest hitem ostatniego miesiąca, ponieważ po kolei biała kropeczka to jest Magdalena, czyli to jest mój wynik od 1 do 34. Z lewej strony widać moje talenty, czyli pierwszy talent bliskość, ostatni talent kontekst, a natomiast czarna kropeczka to jest Edyta. No i pierwszy mój talent bliskość to mój, a Edyta ma ten talent na 15 miejscu. Drugi mój talent czar, Edyta ma go na 23 miejscu. Trzeci talent komunikatywność, Edyta ma go na 27 miejscu. Czwarty talent mój, maksymalista, Edyta ma go na 26. Tu już widać w ogóle, jak my jesteśmy z tych dominujących talentów totalnie różne, nie? Natomiast jest światełko w tunelu, ponieważ mamy talent numer 5, zgodność, który mamy na tym samym miejscu i w tym punkcie jesteśmy podobne. W kolejnym punkcie, w którym jesteśmy podobne, bo to jest najkrótsza taka, zobaczcie, droga, najkrótsza ta kreska, najkrótsza odległość, to talent zbieranie. I my rzeczywiście takie jesteśmy, że znamy się na różnych rzeczach, interesujemy się bardzo różnymi rzeczami, wymieniamy się artykułami, wymieniamy się książkami, inspirujemy się wzajemnie. Kolejne talenty, w których jesteśmy podobne, to aktywator, wiara w siebie, elastyczność, odkrywczość. No i tu na końcu obie nie mamy talentu rozwaga, obie nie mamy talentu pryncypialność, obie nie mamy talentu kontekst. I to jest właśnie ta idea, że różnorodność jest zaletą i że my jesteśmy z Edytą totalnie różne, ale ku zaskoczeniu w ogóle wszystkiego jesteśmy totalnie kompatybilne, ponieważ to, czego mi brakowało, Edyta wnosi, tej zadaniowości, tej umiejętności w ogóle pracy z technologiami, takiego po prostu dopinania, domykania, porządkowania chaosu, a ja po prostu mogę sobie fruwać, poznawać nowych ludzi, prowadzić warsztaty, skupić się w ogóle na sesji, robić to, co w ogóle mnie największą radochę, największy fan, największą satysfakcję daje. Natomiast jak w każdej, słuchajcie, współpracy, jak w każdym małżeństwie, w każdej relacji są tarcia. I ja tutaj nie mam dzisiaj czasu a propos tego, żeby pokazać w ogóle, gdzie mamy jakieś takie no te tarcia, te gorące punkty, ale pokażę dwa takie punkty. Pierwszy punkt taki, który ja obserwuję, to jest o tym, że ja mam talent na 10. miejscu, który się nazywa empatia, a Edyta nie ma tego talentu, ma go na 34. I ja z tego talentu empatia jestem takim człowiekiem trochę, ja to tak nazywam kolokwialnie, że jestem człowiek konfesjonał, że ja wysłucham, że ja czytam z ciszy, że ja bardzo szybko łapię różne natężenia emocjonalne. Ja wchodzę gdzieś do kuchni, do jakiegoś gabinetu, do jakiegoś zespołu, ja wiem, że siekiera wisi albo że jest dobra atmosfera, że ja po prostu zwracam bardzo dużo uwagi na jakieś takie niuanse międzyludzkie, jak się w ogóle ludzie mają. A Edyta po prostu idzie zadaniami i ja czasami po prostu muszę ją gdzieś tam zatrzymywać, pokazywać, zwracać uwagę, omawiać i tym podobne.
Natomiast drugi taki rozjazd, który mamy, no to mamy taki, że Edyta ma czwarty talent rywalizacja, a ja mam na 30. miejscu, czyli ja nie mam tego talentu rywalizacja. Edyta po prostu wszystko robi szybko, wszystko robi na czas, wszędzie chce być pierwsza, wszędzie gdzieś po prostu wkłada mierniki, wszędzie gdzieś wkłada porównywania. To jest super, naprawdę to jest super. Tylko czasami po prostu jest tak, i to jest przykład na przykład mojego kalendarza. Edyta ma dostęp do mojego kalendarza, zarządza tym kalendarzem, jak ktoś chce się ze mną umówić, to ona mu udostępnia ten kalendarz, żeby ten człowiek mógł sobie tam wybrać termin. I to jest często tak, że jak ja pracuję od tej 9 do 20, to ja mam od 9 do 20 zapchany kalendarz, bo Edyta po prostu efektywnie stara się w ogóle wypełnić te wszystkie przestrzenie. I ja jej muszę zwracać uwagę, muszę ją prosić, mówię: Edzia, błagam cię, nie jadłam dzisiaj obiadu, zrób mi tam przerwę na drugie śniadanie, zrób mi tam przerwę na kawę, bo muszę jej po prostu tłumaczyć, że ja tak nie daję rady, że ja już w tym tygodniu to już nie chcę spotkań, bo ja już po prostu ich miałam, nie wiem, 20, nie? Że to jest jakaś po prostu moja pojemność jest ograniczona, a Edyta po prostu z tym talentem to by wszystko mi tam zapełniła, wszystko, no dosłownie 40 co najmniej godzin w tygodniu to mało, nie? Także to jest coś takiego, gdzie my po prostu widzimy, gdzie mamy jakieś takie różnice, gdzie się po prostu musimy wzajemnie pilnować i co musimy nawzajem gdzieś ze sobą wzajemnie sobie wyjaśniać. Także jeżeli by się jakieś pojawiły pytania, nie wiesz, w jaki sposób się wymienić tymi talentami, jak sobie to po prostu poanalizować, a już się trochę znamy, to daj znać, to pomogę, przeprowadzę. Najbardziej zachęcam przez formularz kontaktowy, przez moją stronę, to wtedy jak będę mieć jakiś wolny slot w kalendarzu, bo oczywiście jeżeli Edyta go tam gdzieś nie zapełni, to oddzwonię, odpiszę, powiem w ogóle, co po kolei robić. No dobra, to tyle z tych nowości. Jestem zadowolona, że w ogóle się zmieściłam w czasie. Bardzo dziękuję za uwagę. Tych, co są na żywo, to zapraszam na after party, na after webinar. Zaraz włączymy sobie kamery i odpowiem na te wszystkie dodatkowe pytania, które gdzieś się może w czasie tego mojego szybkiego tutaj wystąpienia pojawiły. Dziękuję bardzo, dobrego dnia.